Siema, z tej strony xFreddy, jestem dzisiaj razem z moimi technikami. Już dzisiaj o godzinie 18 startuje mój serwer xdmc.pl, jest to Survival plus działki na wersję 1.16.3 i właśnie z tej okazji organizuję wam konkurs na rangę bossa, którą możecie również zakupić w item shopie. Aktualnie trwa limitowana promocja, ranga jest tańsza i dostajecie dodatkowe 5000 dolarów, więc myślę, że zajebiście. A jeśli chcecie właśnie wygrać tą rangę w odcinku, to zostawcie suba, łapkę w górę i dzwoneczek i napiszcie w komentarzu swój nick i czy będziecie grali na tej edycji. Na serwerze jest darmowy VIP, a jeżeli chcecie zdobyć darmowego VIP-a, to zdobędziecie go za dołączenie na Discorda. Doszły mnie słuchy, że pewien cwel groził tutaj, że wywali serwer, a wszelakie wątpliwości rozwieją mój sztab techników.
Tak jest. Wszystkich dzieciaczków z darmowymi didoserkami zapraszamy na nasz serwer. Słyszeliśmy, że chcecie pokazać swoje umiejętności. Wszystkim testerom dziękujemy oraz informujemy, że nasz serwer jest chroniony przez BuyShop Protector i serwer jest ubezpieczony na wysoką sumę. Posiadamy oprócz BuyShopa kilka bramek w Polsce i we Francji, więc nie ma opcji, żeby nas wypierdolić. Serwer jest zabezpieczony skanem, malware, MySQL, więc nie ma opcji na żaden wyciek, a nie to, co ci amatorzy piszą w tych jebanych komentarzach.
Ty tam, kurwa, szmato jedna z drugą, coś tam pierdolisz, że serwer wyjebiesz, kurwa, tam na pizdę. Jeszcze raz coś o tym wspomnisz, to ci wybiję ten pomysł, kurwa, z głowy, aż ci łeb z karku spadnie. To ci zajebie hikinga, kurwa, żeby ci musiał szczękę z podłogi zbierać i matkę w złym stanie pod choinką znajdzie.
No, halo już?
No już możesz.
Dobra. A, okej. Więc tak, zapraszamy na serwer. Tutaj, tak jak poprzedni kolega powiedział, tutaj technik, serwer jest nie do wywalenia. Mamy 4 proxy we Francji, 1 proxy tutaj w Polsce. Mamy globalny anty-dildos, więc po prostu nie, jest nie do wyjebania. Ja słyszałem tutaj jakieś głupie opinie, widziałem jakieś głupie komentarze. Te komentarze zostaną zgłoszone do YouTube'a, zostaną zgłoszone do odpowiednich służb i wszystkie osoby, które będą tutaj próbować coś, nasz skład zostanie wysłany do miejsca zamieszkania takiej osoby i po prostu powiemy, że nie można wylosować. Więc serwer będzie w pełni stabilny, zapraszamy, godzina 18 w niedzielę, będzie super gra, bez żadnych problemów, a jak będą jakieś problemy techniczne, to się tymi zajmiemy. No i tyle, no pamiętajcie, żeby tutaj wchodzić 18, piszcie niki w komentarzu, no i elegancko.